Siemanko, z tej strony Wilku, a to jest kolejny odcinek naszej nowej serii Zagrajmy w Angry Birds. A więc zaczynamy. I troszeczkę już przeszedłem, a właściwie pomogła mi pewna osoba. Nie dziewczyna, nie piszcie w komentarzach. A więc dobra, 19 poziom zaczynamy. I no nie jest łatwo. Bo tego poziomu nie mogę po prostu przejść. Próbowałem przejść, ale nie mogę. Próbowałem na telefonie, próbowałem wszędzie. Nawet na komputerze, ale się nie udało. Jest! Udało się. Nieźle, ale tylko 19 tysięcy punktów to słabo. Ścięło. Dobra. Ale nieźle nawet. Teraz to jest 20. 20, tak. Tak się ten głos. No nie, nie wierzę! Jeszcze raz. A, bardzo mi dobrze wyszło, super. Fantastycznie. Po prostu. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Kolejny poziom zaczniemy. Aha. To jest ten głos, czekajcie, ten głos to wyłączę, bo to się nie mieści po prostu. Okej. Sorry, że bez dźwięku, ale po prostu dźwięk mnie wkurza, to się bardzo. Czekajcie. Nie. Tak na jedno.
Napiszcie w komentarzach, może po prostu, bo sobie żarty robią. Nie, no ludzie po prostu bez komentarzy. No! Dopiero teraz mamy ostatniego? Nie no. Słuchajcie, ja robię cięcie. Robię cięcie, jak mi się to uda, to włączę nagrywanie. Niestety się nie udało jeszcze. Zrobiłem długie cięcie, bo próbowałem kilka razy, ale niestety się nie udało. Gramy dalej. Jak widzicie, niestety to jest bardzo trudne, więc nie piszcie mi w komentarzach, że jestem idiotą, że nie umiem grać, bo jak widzicie, staram się i to coraz lepiej mi idzie, ale no. Tak! Jest! Napiszę teraz, dajcie teraz mi 10 lajków za to. I to jest jeden z poziomów, których też nienawidzę. Latające ptaki. No, bardzo pomogło. Ten dźwięk wkurza, jak się ścina.
Nie wiem, tego nie słyszycie, ale też może. Fajnie, zostawiam został. Fantastycznie. Czekajcie, ja zrobię tak, że właśnie dźwięk wyłączę. Teraz będzie lepiej, bo dźwięk wkurza. Jakaś teraz będzie leciała muzyczka. To się może puszczę. No nie. Bez jaj. No. Jest. Czemu ten nie ginie? Nie, ja tego nie przejdę. Co to jest? Pytam się. Dobra, ja robię cięcie, sorry, że robię cięcie, ale muszę... Jak mi się uda, to może włączę. Czy włączę na pewno, jak mi się uda. Wy to widzicie? Pokonałem go! Tego jednego. I teraz muszę pokonać już tą wieżę wielką. Co nie będzie raczej łatwe. O, robię cięcie. Jest! Udało się, ludzie! Udało się! Przeszliśmy całą jeden jakby jedną część. Tak! Słuchajcie, teraz 10 lajków dla mnie. Zdrowia?
Okej, jestem. Dobra, okej, słuchajcie, ja zaraz będę, jak to naprawię, okej? To za chwilę robię cięcie i zaraz będę. A więc słuchajcie, niestety z tym kluczem, co tu jest, nie udało mi się niestety. A więc to już jest chyba w takim razie ostatni odcinek z Angry Birds, ale nie martwcie się, niedługo będzie sezon drugi. To jest jaki sezon? Co będzie w tym sezonie, nie powiem. To jest niespodzianka. A więc jestem WilQ. Komentujcie, lajkujcie i oczywiście subskrybujcie. Mam nadzieję, że seria wam się spodobała. Mam nadzieję, że będziecie oczekiwać na sezon drugi. Trzymajcie się. Cześć!